Sobie Państwo, idąc do tych wyborów, organizując kampanię i wszystkie te historie, które są z tym związane, już nie ma tutaj większego znaczenia to, jak te wybory się odbyły, jak fatalny był system. Wiemy o tym, co mówią specjaliści, co mówią naukowcy, co mówią profesorowie, co mówią sędziowie, byli i obecni Trybunału. Nie da się tych wyborów powtórzyć, tak jak sobie niektórzy życzą. Oczywiście pewnie część spraw zakończy się gdzieś w sądach, chociaż ostatecznie tego wyniku myślę, że nikt już nie zmieni. Ewentualnie będzie to po prostu nauczka dla wszystkich na przyszłość, jak organizować wybory albo jak ich nie organizować.
No, ma pan rację, że wynik nie jest zadowalający i na pewno będziemy musieli jako Sojusz Lewicy Demokratycznej dokonać pewnej
No tu był pan bardzo delikatny. Ja bym powiedział, że wynik jest fatalny po prostu, już nie tyle niezadowalający.
redefinicji, panie redaktorze, redefinicji jakby systemu tego, jak chcemy przekazywać informacje i co chcemy przekazywać naszym wyborcom. Ja myślę, że są i wygrani, i przegrani tych wyborów. Bardzo, bardzo ciekawie rozwinęła się tak naprawdę ten wynik wyborczy. My jesteśmy no, partią, która chyba jest najbardziej zawiedzona w tych wyborach. Jesteśmy najbardziej zdziwieni tym wynikiem, dlatego że sondaże pokazywały zupełnie inne, a jak każda partia, no, opieraliśmy się na pewnym systemie informacji, które do nas docierał. Na podstawie tego budowaliśmy pewną strategię, pewien dialog pomiędzy nami a naszymi wyborcami. No jednak wynik wyborów pokazał, że nasz elektorat po prostu fizycznie też po części nie poszedł do tych wyborów. Tu już nie mówimy o odpłynięciu elektoratu
I nie mówimy o samej Zielonej Górze, tak? Gdzie tutaj wybory były specyficzne.
i nie mówimy o samej Zielonej Górze, tylko mówimy o całości. Widać, w jakiś sposób nasi liderzy nie zmobilizowali tego elektoratu do tego, aby on poszedł. Ja przynajmniej osobiście jako Radek Brodzik i radny i wiceprzewodniczący tak to widzę. Może tak tytułem, bo jeszcze nie mamy żadnych analiz, a na pewno będziemy chcieli się przyjrzeć właśnie temu zjawisku. Dlaczego część wyborców naszych nie poszła fizycznie po prostu do wyborów. Druga rzecz to taka, że Sojusz Lewicy Demokratycznej Chyba będzie potrzebował też nowej narracji w kontekście takiego wymieszania, wie pan, pewnych pojęć wśród wyborców dotyczących lewicy czy prawicy. Bo jak przyjrzymy się programom wyborczym, w zasadzie nawet powiedzmy nie programom, a hasłom, które są głoszone przez liderów partii różnych, to bardzo mocno zaciera się ta różnica pomiędzy partiami, nie?
Ale to dzieje się już od wielu lat. Politolodzy mówią o tym bardzo wyraźnie, że ten ewidentny, taki sztandarowy podział na lewicę i prawicę w zasadzie uległ zatarciu już w naszym kraju.
No tak, ale to jest... Mhm. Dlatego partia, mówię, musi dokonać redefinicji, wie pan, bo no trzeba wyraźnie zaznaczyć, gdzie jest lewica, gdzie jest prawica i w moim osobistym przekonaniu trzeba jednak wrócić, czyli wyklarować pewien ten podział, no bo nie może być tak, że partie o jakby prawicowym rodowodzie, czy też głoszące prawicowe hasła, jakby też dobierają do swojego programu te lewicowe elementy.
Nie no, może tak być, no bo partie mają do tego absolutnie prawo. Jeśli uważają, że coś jest słuszne, mogą wpisywać to do swojego programu.
No ale to już wtedy musiałyby się, właśnie, ale to trzeba by było dokonać pewnej definicji na nowo. O tak, tak bym to określił. I to dotyczy też pewnego programu SLD, działań, które by były z tym związane. Z drugiej strony...
A nie jest tak, że po prostu powinni znaleźć się odpowiedzialni za taki wynik. Zazwyczaj odbywa się to w ten sposób, że zmieniają się liderzy czy szefowie partii. Czy Leszek Miller nie powinien wprost odpowiedzieć za to, posypać głowę popiołem i powiedzieć: nie wykonałem dobrze zadania ja jako szef. Oczywiście może nie bezpośrednio, ale nie wpłynąłem odpowiednio na wszystkich tych, którzy mieli coś do powiedzenia podczas tych wyborów. Nie udało się nam, więc może przyszedł czas na zmianę.
Wie pan, ja myślę, że proces, nazwijmy to rozliczenia w cudzysłowie, będzie postępował jednak w korelacji z procesem właśnie oceny takiej dogłębnej. Może nie porównania wyników po prostu, tylko naprawdę poszukania tej głębiej informacji, być może zlecając nawet badania jakimś firmom już po wyborach na spokojnie, jak to się odbyło i dlaczego właśnie ten elektorat nie poszedł.
No tyle, że przed wami dużo ważniejsze wybory, można byłoby powiedzieć, i będziemy mieli wybory do parlamentu i jeśli wszystko będzie szło tą drogą i powtórzycie klęskę wyborczą, bo tak to należy nazwać po imieniu, to wtedy już będzie za późno na jakiekolwiek redefinicje i analizy.
No właśnie, więc panie redaktorze, ja wiem, tylko panie redaktorze, żadna, okej, panie redaktorze, tak, tylko że żadna partia nie podejmie się takiego działania rok przed wyborami. To znaczy, że w zasadzie my już jesteśmy w kampanii wyborczej, bo przecież, przynajmniej mam taką nadzieję, nasi parlamentarzyści w całym kraju od wczoraj pracują dwukrotnie intensywniej nad tym, żeby poprawić ten wynik i jednak dotrzeć do tej szerszej publiczności, szerszego grona odbiorców. Jak pan wie, najnowsze badania, znowuż te sondażowe, pokazują, że Sojusz Lewicy Demokratycznej ma około 11% poparcia i jest trzecią siłą póki co w parlamencie polskim. Pokazuje wzrost notowań PiSu względem obniżki notowań Platformy Obywatelskiej i tutaj wyraźnie trzeba szukać przypływu elektoratu. Pokazuje również, że pozostałe partie lewicowe, takie nazwijmy, czy pseudolewicowe, niestety mam taką swoją opinię na ten temat, czyli Twój Ruch i i PP, Polska Partia Socjalistyczna, PPS, czyli te takie bardzo już mocno o lewicowych poglądach nie wchodzą w ogóle do parlamentu, więc tutaj jakby nikt z nas nie będzie się, myślę, że z zarządu krajowego nikt nie będzie się no jakby porywał z motyką na słońce i zmieniał lidera, nie?
No nie ma pan wrażenia, że wystarczy prześledzić internet i popatrzeć na to, co dzieje się w internecie.
To raczej po wyborach, nie?
Zaraz po wyborach, po zachowaniu przewodniczącego Leszka Millera, po tym jak zwraca się w stronę Prawa i Sprawiedliwości, właściwie idzie w tą samą narrację, mówiąc wyraźnie o tym, że to wszystko wina tego, jak zostały przeprowadzone te wybory.
Mhm.
Już pojawiały się takie memy w internecie, gdzie Jarosław Kaczyński jest jako lewica, czy Leszek Miller jako prawica. Mówią, że ten ukłon w stronę PiSu może jeszcze bardziej zaszkodzić, bo kto jak kto, ale elektorat Sojuszu Lewicy Demokratycznej to nie jest ten elektorat, który przepływa z PiSu do SLD.
Panie redaktorze. Mhm. Dlatego też wydaje mi się, że nie jest to obliczone, panie redaktorze, na zdobycie dodatkowych głosów, bo tu ma pan rację, to nie przynosi jakby partii dodatkowych głosów, ale liderzy partii są emanacją działań w terenie, tak? Oni otrzymują informacje od nas fizycznie, od członków SLD, którzy wysyłają maile, którzy piszą, którzy dzwonią, rozmawiają i opowiadają, jak wyglądały te wybory. Widzi pan, mnie uczono na studiach, a akurat jestem politologiem z wykształcenia również, uczono, że podstawą systemu demokratycznego są wybory. Wybory, wie pan, które nie są później kwestionowane ani przez wygranych, ani przez przegranych. I to jest najistotniejszy element tych wyborów. Czyli ja jako ten, który otrzymał mniejszą liczbę głosów, tak jak pan zauważył, nie powinienem ich kwestionować. Powinienem przyjąć z pokorą ten wynik. No ale w przypadku, kiedy wczoraj ja się dowiaduję, że dopisuje się dwóch radnych sejmików w Dolnym Śląsku, później się ich wykreśla, tak? W przypadku, kiedy ja się dowiaduję od specjalistów, bo choćby wypowiada się w tej kwestii szef gazety CHIP na przykład, tak, który opowiada o tym, że wygenerowanie raportu na poziomie wojewódzkim komisji nie stanowiło większego problemu do jakiegoś średnio rozgarniętego, mówiąc wprost, hakera i przesłania go później jako jeden z elementów układanki, czyli dochodzącego do całości wyliczeń, nie?
Ale wie pan, że to tak naprawdę nie ma kompletnie żadnego znaczenia, bo jak się okazuje, głosy liczone na piechotę, taką najbardziej z tradycyjnych metod, w 100% się sprawdziły i problem polegał tylko na tym, że nie można było pewnych raportów przesłać do centrali. Stąd było to całe opóźnienie. Nie chodziło o to, że oto ktoś zhakował system i mógł dopisywać lub nie dopisywać różne osoby do list.
I to nie ma znaczenia, panie redaktorze. W tej chwili, przedłużając czas oceny tych wyborów, podania wyników, stwarzamy przestrzeń czy pole do tego, żeby dyskutować na ten temat. Widzi pan, paraliż systemu, bo tak go trzeba wprost nazwać imiennie, dla mnie jest po prostu niewyobrażalny z punktu widzenia też nadzoru nad takimi jednostkami.
Każdy urząd, każda instytucja samorządu, każda instytucja państwowa przechodzi określone procedury kontrolne. Ma też taką kontrolę, wie pan,
Nie, no wszystko w porządku. Tutaj bez dwóch zdań system zawiódł, natomiast ci, którzy reprezentowali ten system, powiedzieli wprost, w takim układzie podajemy się do dymisji.
tak, ma też kontrolę zarządczą. Mhm.
I nie ma większego znaczenia w tej chwili, czy zrobili to dzień po wyborach, czy w dniu wyborów, ale po prostu dlaczego nie ma?
Ale to nie ma nawet znaczenia, panie redaktorze, że podali się do dymisji, bo dlatego, że mleko się rozlało, co z tego?
No, ale przyjęli odpowiedzialność za to, że fatalnie zostało to przeprowadzone.
Wie pan, ja nie jestem człowiekiem, który, wie pan, ja nie jestem człowiekiem, który będzie z radością patrzał, jak oni idą do dymisji, o tak bym to określił. Ja jestem człowiekiem, który chciałby usłyszeć o rozwiązaniu systemowym i tego mi brakuje w całej tej dyskusji. My mówimy tutaj, wie pan, o mechanizmie wytworzenia w społeczeństwie przestrzeni do dyskusji na temat podważania wyborów, podstawy, nie wiem, no, pewnego bezpieczeństwa i spokoju w tym państwie. Ja osobiście, nawet jako członek SLD, wolałbym usłyszeć i pewno wyniki się nie zmienią, ma pan rację, tak? SLD ma taki, a nie inny poziom poparcia, ale wolałbym to usłyszeć 3 dni po wyborach, tak jak to standardowo było, zazwyczaj było to, wie pan, około 24 godzin pod wieczór, tak? Lub najpóźniej w środę rano.
No, 2 dni później no, nie ma znaczenia.
Widzi pan, ja akurat miałem przyjemność być przewodniczącym takiej komisji, brać udział prawie we wszystkich wyborach i też pracując w komisjach, wiem, jak trudno się liczy. Ma pan rację, system liczenia na piechotę, przepraszam, że tak to nazwę, czy ręcznie, jest systemem oczywiście stabilnym, tak? Są protokoły zbierane na poziomie kilku komisji, przekazywane później do komisji w danym mieście, ta znowuż przekazuje wyżej i tak powoli wędruje ta dana aż do...
Co więcej, te wyniki zaraz po zakończeniu liczenia głosów można zobaczyć na szybach najczęściej komisji wyborczych.
Tak jest. Tak jest. Tak, tak jest. Dokładnie to jest taki obowiązek przewodniczącego komisji, aby podać je do publicznej wiadomości. Zaraz po zakończeniu liczenia, nawet bez przyjęcia jeszcze protokołu, możemy takie wyniki wywiesić. Tam czasami, owszem, zdarzały się błędy i to w nazwisku, tak, i ja nie ukrywam, że jak ja byłem przewodniczącym komisji, też trzeba było dwukrotnie przeliczać, bo nam się pierwszym razem nie zdarzało. Okej, ale to nigdy nie trwało aż tyle. To nie otwierało, panie redaktorze, drodzy państwa, tak szerokiego pola do dyskusji.
Ale wie pan, że tutaj tak na dobrą sprawę zawiódł system na całej linii i to nie tylko system wyborczy, ale generalnie nasz system podejścia polityków do tej jakże istotnej kwestii, bo to równie dobrze mogło się wydarzyć kilka lat temu i nikt póki co nie wyciągał wniosków.
I to jest trochę przerażające, nie? Panie redaktorze, bywały problemy. Bywały problemy
Mamy bardzo dużo niedociągnięć w prawie polskim, które pozwalają następnie generować takie błędy. Począwszy od prawa o zamówieniach publicznych, które jest kulawe strasznie i pozwoliło na to, żeby jakaś firma nijaka wygrała tego rodzaju przetarg, już abstrahując od tego, kiedy to się stało po protestach i tak dalej.
publicznych. Mhm. No bardzo. Tak. Pytałem fachowca, zaraz panu powiem, na czym to polegało. Mhm.
Bardzo fajną rzecz powiedział Roman Giertych, który mówi, jeśli posłowie zdecydowali, że za 500 tysięcy złotych można zrobić taki system, no to są kompletnie niepoważni, bo wiemy, ile kosztują skomplikowane systemy informatyczne.
Dlatego w całym tym zamieszaniu mi jako samorządowcowi, no tak osobie powiedzmy bardziej związanej z tym systemem funkcjonowania prawa, czy stanowiącej prawo tutaj, no jestem zdziwiony, że tak naprawdę zabrakło mi głosu pani premier. No wie pan, Donald Tusk to nie jest moja bajka, o tak bym to określił, ani premier, którego uważam za jakiegoś wybitnego, ale trzeba mu przyznać jedną rzecz. W takich sytuacjach kryzysowych zjawiał się, mówił konkretnie, co jego zdaniem jest okej, co jest źle i co zamierza naprawić, a tak naprawdę mam premiera, który jeździ, czy panią premier, która jeździ i nie reaguje na to, tak? Dziennikarze, czyli państwo podchodzicie, pytacie ją jako najwyższą osobę władzy wykonawczej w państwie, co zamierza z tym zrobić, a ona ucieka od odpowiedzi. No to jest już wyraźny sygnał i właśnie stwarzanie pola do dyskusji później innym politykom. To, o czym pan mówi. Oczywiście prawo zamówień publicznych to jest kolejna rzecz, którą należałoby jak najszybciej zmienić. Ja pan, ja kiedyś uczestniczyłem w takim szkoleniu dotyczącym prawa zamówień publicznych i osoba, która to reprezentowała, mówiła wprost, ta ustawa to dopiero jest lobbingowana przez różne grupy, wie pan, i przez różne instytucje, które były zainteresowane takim, a nie innym kształtem czy zapisem tych projektów prawnych. Natomiast ja pytałem fachowca, który zajmuje się na co dzień budowaniem baz danych i on mi powiedział jedną rzecz. Jeśli chodzi o to zamówienie publiczne, jeżeli tak mogę się do tego odnieść, to sam program, sam sposób napisania tego programu nie jest skomplikowany. To jest dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, podstawowe arkusze kalkulacyjne, tak mi to opisał, oczywiście ubrany w odpowiedni program, algorytm, zabezpieczony i tak dalej. Prawdą jest, i to też mi powiedział, że nie uległ, czy w jego opinii nie uległ z przesiąknięciu czy przejściu system ich tam bezpośrednio liczenia głosów, tylko bardziej system ten, na którym zbudowana była strona i bezpieczeństwo tego serwera, tego jedynego. Natomiast powiedział mi jedną rzecz bardzo istotną. Otóż proszę sobie wyobrazić, że właśnie sprzęt użyty do tego, czyli te serwery bazodanowych, bo tak mi to tłumaczył, tak to wygląda, to one okazały się właśnie to, o czym pan wspomniał na początku, zakupione za marne pieniądze, gdzieś tam właśnie z tego przetargu, gdzie wybrano najtańszą ofertę i dokładnie
Taka była suma pieniężna dostępna na stworzenie systemu.
niesprawdzone przed odbierającego, bo niestety no to też jest, wie pan, ja uważam, że akurat Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego powinna uczestniczyć z automatu nawet w wyborze takich procedur, nie tylko być powiadamiana, bo jak państwo wiecie, PKW powiadamia ABW o tym i NIK, że przeprowadza takie działania, natomiast jeszcze powinni siedzieć, brzydko mówiąc, w tej komisji i po prostu oceniać, dać tam jakiegoś fachowca, bo okazało się, że ten sprzęt był tak mierny, że on się po prostu, mówiąc językiem potocznym, zapchał, tak? Czyli nie przyjął ilości danych na sekundę odbicia i tak zwanego wywołania serwera, czyli tego, że one się pomiędzy sobą komplikują, nie?
No tak czy inaczej przed następnymi wyborami na pewno ten system będzie musiał priorytetowo ulec zmianie.
Miejmy nadzieję. W Zielonej Górze za 3 miesiące wybory. Miejmy nadzieję, że będzie wszystko w porządku, bo ja się troszkę, przyznam szczerze, zaniepokoiłem.
No biorąc pod uwagę fakt, że to będą wybory tylko i wyłącznie w Zielonej Górze, to nawet ta metoda w cudzysłowie na piechotę tutaj sprawdziłaby się w 100% i kto wie, czy ona nie będzie konieczna do przeprowadzenia, a w końcu...
Mniejsza, no. No tak, no tak, no tak, no tak. Chociaż to śmieszne, że w XXI wieku, że panu przerwę, wracamy do papieru, ale okej, rozumiem, że Al Gore przecież, tak?
No śmieszne, ale wie pan, parę lat temu w Stanach Zjednoczonych mieliśmy dokładnie taką samą sytuację. Przecież była potężna burza wtedy podczas wyborów na Florydzie i to się zdarzyło w Stanach Zjednoczonych, które jednak są...
Mhm. Tak. A tam się głosuje poprzez wybicie dziurki, jak państwo wiedzieli, czy przypomnieli sobie.
Dokładnie tak, no, ale wszyscy mówią o tym, że do Stanów Zjednoczonych nam jeszcze bardzo daleko pod każdym względem, zwłaszcza technicznym, to oni byli dużo szybciej w XXI wieku i pewnie są trochę dalej w XXI wieku niż w Polska, jeśli chodzi o różnego rodzaju rozwiązania.
No, ogrom kraju, nie? Tak, no zdecydowanie.
Zostawmy wybory, bo tu już po temacie zaczął pan mówić o wyborach, które czekają nas w Zielonej Górze.
No tak, tak.
Będą specyficzne, będą nieco inne. Podejrzewam, że frekwencja będzie dużo wyższa, bo jednak ludzie będą <clears throat> głosowali na radnych miejskich, którzy są zdecydowanie bliżsi przeciętnemu obywatelowi, na prezydenta miasta, który to wybory też są najczęściej dużo bardziej oblegane, jeśli chodzi o komisje wyborcze.
Tak. Tak, tak, tak.
Myśli pan, że tu może też zmienić się nieco układ sił politycznych, jeśli popatrzymy na Zielonogórską Radę Miasta przede wszystkim?
Wie pan, największym wygranym tych wyborów jest Polskie Stronnictwo Ludowe. I sam jestem ciekawy, co zrobią, jeżeli mogę pokusić się o taką analizę. Zobaczymy, jak będzie z ruchami społecznymi, czyli takimi komitetami, które nie będą wchodziły w skład partii politycznych, bo jak pan wie, licząc na sejmiki, a to chyba najłatwiej, tak najbliżej można by było teoretycznie oczywiście przełożyć, dlatego że, drodzy państwo, wybory sejmikowe są większościowe, my to tak nazywamy w polityce, dlatego że one trochę się przybliżają do takich sondaży lubię, nie lubię danej partii. Ale po części można próbować przełożyć je na poparcie w mieście, bo przecież ci kandydaci startowali tutaj fizycznie z miasta.
No, gdyby pan to chciał przełożyć wprost, to okazałoby się, że Sojusz bardzo mocno uszczupli swoją reprezentację, jeśli chodzi o Radę Miasta.
No wie pan,
Kosztem Prawa i Sprawiedliwości i Platformy oczywiście.
my zakładamy lub kosztem PSL-u, który nie wiadomo, czy nie wystawi z racji tego, że miasto jest większe i przyłączyły się sołectwa, czyli tradycyjnie te miejsca, gdzie PSL utrzymuje dosyć długie poparcie.
Może wystawić swoją listę i mieć reprezentację.
Tak, ja jestem sam.
Dawno jej nie było, jeśli chodzi o Polskie Stronnictwo Ludowe w Radzie Miasta.
Tak, ale są młodzi ludzie, którzy pojawili się w PSL-u. Ja wiem, że to może mało polityczne, co teraz powiem, ale patrzyłem z ciekawością i nawet pewnym zafascynowaniem ich aktywnością w tej kampanii, takim wychodzeniem do ludzi, nie tylko billboardową.
No przede wszystkim myślę, że mówi pan o panu Dąbrowskim i o panu Niżurbidzie.
No myślę, że tak, że tych dwóch młodych ludzi zaznaczy się jeszcze na scenie politycznej, aczkolwiek no oczywiście wiem, że kandydaci SLD będą lepsi i wygrają, ale tutaj jakby pokazują ci młodzi ludzie, że można prowadzić bezpośrednią kampanię. Zresztą ja swoją też tak prowadziłem 4 lata temu na Jędrzychowie i została ona przyjęta bardzo ciepło przez mieszkańców i otrzymałem drugi wynik na liście, więc to też świadczy o tym, że prowadzenie takich kampanii w tych wyborach jest lepsze niż wielkobillboardowe, formatowe, wielkie plakaty, nie?
No chociaż tutaj do końca akurat prowadzenie tego rodzaju kampanii nie sprawdziło się w przypadku obu panów, bo no, ich wynik był może niezły, ale też nie rewelacyjny. No, byli członkowie sojuszu teraz na listach do sejmiku, którzy mieli lepszy wynik niż pan Nieżurbida czy pan Dąbrowski.
A wie pan, no to są młodzi ludzie, którzy się ocierają. Ja też kiedyś prowadziłem kampanię, że tak powiem, chodzoną do sejmiku, startowałem w okręgu nowosolskim, bo tam Bo tam przez jakiś czas funkcjonowałem też politycznie i bardzo ten okręg był dla mnie ciekawy i tam chciałem wystartować, mając kilka pomysłów na ożywienie tego miejsca i czy tego powiatu i okazało się, że też otrzymałem chyba bodajże 150 parę głosów, co jak na człowieka, który wtedy startował, dysponując takimi innymi środkami i dosyć rozległym terenem, jeśli chodzi o sejmik, to było też wynikiem rewelacyjnym. Ale wracając na nasze podwórko, ja uważam, że my musimy jak najszybciej jako radni SLD przedstawić swoją wizję rozwoju miasta. No jak Państwo wiecie, jesteśmy klubem, który nie współpracuje już z prezydentem miasta Zielonej Góry. Musimy pokazać, że mamy inną wizję i inne podejście do pewnych kwestii związanych z budownictwem, choćby socjalnym, ze świadczeniami edukacyjnymi, z podejściem do pewnej przestrzeni użytkowej, jeśli chodzi o miasto Zielona Góra. Natomiast no, wyborcy pewno dokonają tego wyboru. Pytanie, na ile, mówię, dwie partie największe, czyli PSL i Platforma, dogadają się, brzydko mówiąc, bo tutaj zaszła bardzo ciekawa sytuacja. Otóż w powiatach wygrał PSL bezwzględnie, więc jak to powiedział mój jeden z kolegów, PSL może teraz swój zarząd partii robić na konwencie wójtów, burmistrzów i starostów. Jednocześnie są drugą siłą w sejmiku. Pytanie, jak do tego podejdzie władza Platformy Obywatelskiej, bo to jednak jest...
No z tego co wiemy, trwają rozmowy koalicyjne.
No i będą bardzo trudne, bo nawet bym powiedział bardzo trudne.
Na pewno będą trudne oczywiście, ale to jest i problem PSL-u i Platformy, a nie SLD.
Tak, ale to mówię w kontekście, zaraz powiem, dlaczego o tym mówię, dlatego, że to się odbije również na polityce miasta, na zgłoszeniu określonych list, określonych kandydatów i prowadzeniu też określonej polityki informacyjnej. Bo jak Państwo wiecie, my jesteśmy trochę w trudniejszej sytuacji jako radni, bo nam tak de facto odebrało się trochę, no takiego słowa używam celowo, odebrało się trochę narzędzia dojścia do informacji, bo jak Państwo wiecie, my w grudniu przestajemy być radnymi i tak naprawdę 3 miesiące jesteśmy w zawieszeniu, nie ma nas, tak mówiąc wprost. Pozostaje za to prezydent miasta i pozostaje pełnomocnik rady, który, no jak tutaj wszyscy mówią, zostanie wskazany jako Adam Urbaniak. Więc problem jest taki, że my nie będziemy mieli takich narzędzi, no jakby informacyjnych. Nie będą sesje, nie będziemy mogli prezentować pewnych założeń związanych z budżetem.
Ale nikt nie zabroni państwu robienia konferencji prasowych, dyskutowania żywo na temat tego, co się dzieje w mieście. Po drodze jeszcze trochę rzeczy się wydarzy.
Oczywiście, że tak, ale
Po pierwsze, będziemy mieli uchwalony budżet, który możecie w 100% popierać albo w 100% krytykować, albo wskazywać na błędy, które tam są, a to, że nie partycypujecie bezpośrednio w jego uchwalaniu, to może wam wyjść na zdrowie de facto, jeśli nie będzie się wam podobał.
panie redaktorze, ale chcielibyśmy tak, tylko że nie, ale właśnie nie, panie redaktorze, dlatego, że my chcemy być odpowiedzialni za funkcjonowanie tego miasta cały czas tak, jak to było przyjęte. Widzi pan, najłatwiej byłoby nam krytykować. Oczywiście, no tu każdy może powiedzieć teraz, podejrzewam, że tak będzie, od lewego do prawego, już to część robi.
Ale już to robicie, więc tutaj się nic nowego nie wydarzy.
Natomiast mi jest przykro, bo wie pan, ja się czuję zawsze zobowiązany i jestem takim radnym aktywnym w takich tych sesji budżetowych, zadaję pytania, znajduję jakieś tam różne rzeczy, które
No będzie pan miał okazję na najbliższej sesji to zrobić.
We wtorek.
I nie, no najbliższej sesji nie ma kwestii związanych z budżetem. Natomiast
Być aktywnym, o to mi chodzi.
o to chodzi, to tak. No i wie pan, jest problem, bo ja bym chciał też brać odpowiedzialność za ten budżet. No nie chciałbym, żeby było tak, że prezydent zespół z pełnomocnikiem, czy tak naprawdę dwóch gości uchwali budżet miasta, a ja go później będę krytykował, bo to nie o to chodzi, bo tam nie będą zadania, wie pan, które ja będę chciał realizować i rok nam.
No póki co prezydent mówi wprost, czekam na poprawki zgłaszane do tego budżetu.
Oczywiście, że je zgłosimy, tylko wie pan, no wolałbym później je procedować demokratycznie. Trochę tu mam mniej demokracji, trochę mi się to tak, powiem uczciwie, nie podoba w tym całym zamieszaniu, ale to nie jest wina, żeby było jasne, to nie jest wina prezydenta ani przewodniczącego rady. Takie są przepisy przejściowe, taka jest ustawa. Parlamentarzyści niestety nie popisali, nie zdążyli pewnych rzeczy zapisać, być może nie przewidzieli. Ja uważam, że i kadencja rady, i kadencja prezydenta powinna wygasnąć w tym samym czasie i to by byłoby najbardziej uczciwe, wie pan, no. Ciężko jest jakby inaczej trochę funkcjonować, jeśli się nie jest radnym, no to wie pan, nie?
No tak czy inaczej tutaj już nikt nie ma nic do powiedzenia, poza tym, że może się nie zgadzać z obecną sytuacją.
To jest pewien kłopot. No.
Rzecz wiadomym jest, że będzie wyglądała tak, jak pan powiedział, z jednej strony prezydent, z drugiej strony ktoś, kto będzie pełnomocnikiem z ramienia Rady do zatwierdzenia tego budżetu. No to na sam koniec jeszcze dosłownie trzy słowa na temat tak zwanego liliowego lasku. Wczoraj odebrana ścieżka zdrowia, która miała być tam zrobiona.
Tak, wczoraj, tak jest.
Przypomnijmy, mieszkańcy zebrali się, mieszkańcy Jędrzychowa, rzecz jasna, zebrali się.
Tak jest, z wielu ulic, bo przyszło kilka mieszka przedstawicieli.
Tak. Udało się zdobyć pieniądze na to, aby powstała ścieżka, która jest tak na dobrą sprawę pierwszym krokiem do tego, aby ten teren jeszcze bardziej się zmienił, bo wiemy, że mieszkańcy się jeszcze mocniej chcą organizować, myślą nawet o tym, aby w którymś momencie pojawiło się oświetlenie na tak zwanej Dzikiej Ochli.
Rewitalizować, tak jest, tak jest. Oczywiście. Tak. Oczywiście. Po pierwsze dziękuję wszystkim mieszkańcom, zwłaszcza tutaj pozwolę sobie wymienić z imienia Ani, Dorocie, Lili za to, że tak mocno się zaangażowały. Wspólnie staliśmy, nie ukrywam, nieraz przed marketem na Jędrzychowie, wspólnie chodziliśmy, udało nam się zebrać ponad 1600 głosów poparcia na ten mniejszy projekt. To jest budowa urządzeń, takich urządzeń ekologicznych, czyli drewnianych konstrukcji, najczęściej wmurowanych lub wpuszczonych dosyć głęboko w ziemię.
No jeśli ktoś nie wie, jak to wygląda, odsyłamy do materiałów Gazety Wyborczej, jest tam filmik, są zdjęcia.
Odsyłamy, tak jest, zachęcam i to jest idealny przykład partycypacji mieszkańców w budżecie obywatelskim. Chwała tym, którzy to wymyślili, czyli prezydentowi miasta i to mówię wprost, to dobrze, że taki budżet obywatelski pojawił się i chwała tym radnym, czyli tu mówię już nieskromnie o sobie, którzy się zaangażowali, pomogli tym mieszkańcom to wypracować, pomogli ich ukierunkować, bo nie ukrywam, że i merytorycznie również pomagaliśmy. I chwała Urzędowi Miasta, że pomógł im to zrealizować, teraz udało się to odebrać. To dobrze, że taki przykład jest. Mam nadzieję, że będzie budżet obywatelski szedł w tym kierunku, że jednak nie będziemy w budżecie obywatelskim. Tu jestem zdecydowanym przeciwnikiem budowy, wie pan, boisk przy szkole, bo one zawsze przegrają z takimi mniejszymi
No, w tej chwili wiemy dokładnie, że będzie tutaj Wyraźny podział, mniejsze inwestycje, większe inwestycje do 28, jeśli dobrze pamiętam, można zgłaszać propozycje do kolejnego budżetu obywatelskiego.
Tak jest. I zachęcamy wszystkich, żeby składać.
Oczywiście, jeżeli mieszkańcy tylko chcą się aktywizować, chcą, aby coś się zmieniło w ich najbliższej przestrzeni, okazuje się, że mają taką możliwość.
Tak jest. Tak jest.
Dziękuję panu serdecznie za dzisiejszą rozmowę.
Tak jest.
Radosław Brodzik, radny Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Dziękuję panu, dziękuję państwu. Do usłyszenia.
Rozmowa Radia Index.